Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, panie Mietku. Cieszę się, że ponownie mamy okazję rozmawiać. Czasy są ciekawe, dużo rzeczy się dzieje. Na początku przedstawię tylko pana, że pan mieszka w La Merced nad rzeką, to jest dopływ Ukajali. Jaka to jest rzeka, panie Mietku?
Chanchamayo. To jakby liczyć od początku, od źródła, no to jest Amazonka, ale to się każdy odcinek nazywa inaczej.
Rozumiem, czyli pan praktycznie w Amazonii mieszka. No i zanim przejdziemy do tych pytań, co zawsze, czyli tam co u pana słychać, jak z tymi polonikami po tej stronie Andów, no to chciałem zapytać o pożary, no bo to jest taki główny temat medialny. Mówi się, że Amazonia płonie, płoną płuca całego świata. Jak to wygląda z pana perspektywy? Jest susza, tak?
No najwięcej płonie w Brazylii, bo tam podpalane są. Przede wszystkim nawet gdy uderzy piorun w drzewo w Amazonii, to się od tego nie zapali, to się zapali tylko jedno drzewo.
No właśnie, niektórzy mówią, że w ogóle w Amazonii trudno ogień wskrzesać, że wszędzie jest ognisko rozpalić, wilgoć.
Bo dlatego, że nawet jest mokro, więc do tego, żeby na przykład rozpalić ognisko, to trzeba używać taki olej, nazywa się aceite de copaiba, z drzewa copaiba. I on się rzeczywiście nawet mokre drzewo pali, albo po prostu benzynę.
Mhm.
Ale benzyna na mokre drzewo nie bardzo chce działać, ale no jak już zadziała, no to zadziała. Dlatego na przykład właściwie to wszystko jest podpalane po to, że zachłanność ludzka niestety chcą jak największe obszary mieć, z tym, że no cały problem, jeżeli weźmiemy, na przykład wypalimy i zrobimy pastwisko z tego, no to maksimum to jest 5-7 lat i koniec. I to następuje degradacja ziemi, po prostu wypłukiwanie, bo tam ziemia jest grubości może 5, 10, maksimum 15 centymetrów. Reszta już są skały.
Znaczy taka malutka warstwa gleby jest tylko.
Tak, tak.
A kto to robi pana zdaniem? Czy to robią biedni ludzie, którzy chcą powiększyć areał, czy to są jacyś korporacje, firmy?
Nie. Biedni ludzie są niezainteresowani. To są ludzie, potężni farmerzy, potężni ludzie, którzy no po prostu im chodzi o pieniądze.
Oni jak gdyby podpalają te dżungle i poszerzają swój areał?
Oni sami nie podpalają, ale wynajmują ludzi, którzy to robią.
Aha, a to są duże firmy, duże korporacje?
I raczej tak, małe korporacje tym się nie zajmują, to są duże korporacje.
Czy to jest w jakiś sposób ścigane?
Zresztą prezydent Brazylii, jak prawicowiec, jak nastał, to powiedział, że trzeba powiększyć areał uprawny kosztem dżungli ze względu na to, że no potrzeba, że potrzeba soi, która głównie jest eksportowana do Chin, czy tam nawet innych krajów i potrzeba jeszcze innych, na przykład olej palmowy, czy inne tego.
Mhm.
A to przecież jest degradacja ziemi.
Czyli to się nie nadaje do takiego, że tak powiem, ciągłego uprawiania, że ta ziemia jest na chwilę
To jest, no na przykład jeżeli chodzi o soję, nawet gdy używamy nawóz i to wszystko, no to jest, mówię, maksimum 7 lat, tak jak ludzie tam powiedzieli.
i trzeba iść dalej, wypalać następny areał po prostu.
Tak, tak.
Rozumiem. A mówił pan, że u pana też jest sucho, że jednak to w tym roku...
Bardzo sucho, no takiej suszy jak ja tu jestem 11 ponad lat, to nie widziałem. Dopiero w zeszłym roku trochę było dosyć sucho, a w tym roku to już jest bardzo sucho. No w tej chwili już 42 dzień, gdzie nie, raz spadło po 32 dniach minutę tylko padało deszcz, no praktycznie nawet, jak to mówią, do asfaltu nie doleciało. A w tej chwili chmurzy się, ale nic tego, nie ma deszczu.
Aha, aha. I pierwszy raz coś takiego.
No.
Mhm.
I tu miejscowi ludzie mówią to samo, że to takiego czegoś nie było.
Czyli to... Proszę mi powiedzieć, jak tam jest w takim razie, co u pana z pana inwestycjami, bo pan ma ten dom polski, tak? Tam dużo ludzi do pana przyjeżdża. Kiedyś rozmawialiśmy o tym, że w dżungli są Polacy.
No przyjeżdżam i teraz znowu następna grupa.
Mieszkają Polacy w dżungli koło pana, to znaczy ludzie, którzy z Polski?
No 21 rodzin jest tutaj w naszej okolicy.
Polskich, tak?
To znaczy polskich są tylko 3 rodziny, reszta jest mieszane.
A to są Polacy, którzy przyjechali z Polski, czy są tacy reemigranci jak pan?
Różnie, z Polski, ze Stanów i z Europy, różnie tak.
Czy to Peru w ogóle...
Dwie rodziny są bezpośrednio z Polski.
A utrzymujecie państwo kontakty ze sobą częste?
Sporadyczne, to znaczy czasami spotykamy się na targu, w sobotę właśnie dzisiaj na przykład był targ. Dzisiaj spotkałem dwie rodziny polskie.
Czy w ogóle Amazonia staje się coraz bardziej atrakcyjna i popularna również wśród Europejczyków czy Amerykanów?
A tak, jeżeli chodzi w naszym rejonie, no na przykład jest taka miejscowość, nazywa się Oxapampa, gdzie w ciągu 5 lat przybyło, tak jak według dokumentacji, około 10 tysięcy rodzin niemieckich.
Czego ci ludzie szukają w południowej Ameryce?
Przede wszystkim ci ludzie mają dosyć tej polityki pani Merkel i w ogóle tego ordnungu i tego wszystkiego, to co się dzieje, wolą, jak to mówią, mieć trochę więcej swobody.
I w Peru, czy w ogóle w Amazonii jest więcej swobody?
No ja myślę, że najwięcej się w tej chwili osiedla właśnie Australia, nie Australia, tylko Brazylia, później Argentyna, Peru jest chyba na trzecim miejscu.
Jako kraj, w którym przyjeżdżają ludzie z Europy, czy...
Mhm.
No tutaj my mamy 4 takie miasta, które są europejskie, to znaczy Oxapampa to jest głównie niemieckie, to jest około 100 tysięcy Niemców. Później jest Pasuso, gdzieś około 50 tysięcy Austriaków. Później jest Palacazu, 45 tysięcy Francuzów. No i później Villarrica jest około 35-40 tysięcy Włochów.
To pan tam nie jest wcale rodzynkiem, nikt się nie dziwi, że pan przyjechał i mieszka jako...
No dlatego nasz rejon nazywają Gringoland, bo jest więcej obcokrajowców jak miejscowych.
Aha. Zanim jeszcze zadam pytanie o pana rzeczy, to wróćmy do tego podpalania. Czy pan słyszał, żeby kogokolwiek tam złapano, ukarano, czy to jest cały czas anonimowe?
Tego to nie słyszałem. No, wiem, że tutaj u nas w okolicach Pucallpy też zaczęli podpalać, ale Indianie, na początku ja się myślałem, że oni użyli czarnych strzałek, ale użyli brązowych, to znaczy brązową strzałką jak się dostanie, to się około 2-3 godzin jest nieprzytomny.
Aha.
Ale się odzyskuje życie.
Rozumiem. Czyli Indianie po prostu zaczęli bronić dżungli.
Bo są 4 rodzaje strzałek.
Indianie zaczęli bronić dżungli.
4 rodzaje strzałek. Czarna strzałka to jest wojownicza, to jak się nią dostanie, no to już niestety koniec.
Aha, aha. Czyli takie ostrzeżenia na razie.
Na razie dwóch tam dopadli i ich przekazali policji, a ten trzeci uciekł.
A, czyli nawet tam w Peru też jest ta zaraza przychodzi podpaleniowa.
No próbują, próbują, bo tam jest teren właśnie tam w okolicach pomiędzy tym, wzdłuż rzeki Ukalai, czyli pomiędzy Atalają a Pucallpą są bardzo dobre tereny na uprawy, na to wszystko. No i miejscowi ludzie się na to nie zgadzają.
Mhm. Ale mówi pan dobre tereny, to znaczy co, więcej tej gleby jest, ta warstwa gleby jest większa? Można...
Większa troszeczkę niż na przykład, im bardziej na północ, tym warstwa gleby jest mniejsza.
Aha. A co pan uprawia, panie Mietku?
No ja właściwie do tej pory miałem duże problemy z moim ogrodem, bo wszystko mi zjadały te tak zwane mrówki parasolówki. Próbowałem różnych metod, nic nie skutkowało. W końcu mi taki Indian podpowiedział, mówi: weź kup stare blachy kalamina, te co na dach się używa, te blachę falistą, weź potnij na połowę, to będzie tylko 90 centymetrów, bo blacha ma 180.
Mhm.
No i wkop gdzieś 30 centymetrów w ziemię i poustawiaj tak dookoła. I mrówki nawet nie przejdą, bo im się nie będzie chciało przechodzić przez górę, bo jak przejść same może przejdą, ale już liście targać już nie dadzą rady.
Aha.
Tak zrobiłem dookoła i to pomogło, już przestały przychodzić.
To jakie pan ma uprawy w ogrodzie? Kawę pan...
No w tej chwili mam ogórki, fasole, mam paprykę, mam, no i posiałem pomidory, tam jeszcze inne, zobaczymy, co z tego wejdzie. No w tej chwili to jest cały problem z podlewaniem, bo Na przykład jak jest woda niska w studni, no to ja muszę tak minutę, półtora minuty pompować, 5 minut czekać.
No, żeby napłynęła, tak? Że...
Tak, no i tak na przykład dwa razy tak przepompuję, idę jeden, mam 8 węży, no to jednym wężem podleję, znowu wracam i tak w kółko.
No ale mieszka pan nad rzeką. Rzeka płytka, że jest woda w rzece dalej?
Jest woda w rzece.
To czemu z rzeki pan nie ciągnie do podlewania?
No nie ciągnę do podlewania, no kiedyś miałem na przykład pompę w rzece, ale to tak, poziom rzeki się zmienia, nie? I tak, przyjdzie jakaś większa fala, no to panu pompę zmyje.
Mhm. No tak.
Bo tutaj jest, na tej naszej rzece jest 7 elektrowni. Oni w nocy spuszczają wodę, no to w nocy jest wyższy poziom i później w dzień znowu jest niski.
Aha. A, rozumiem. Taki regulowane to wszystko jest.
Tak. Także różnica poziomu to jest teraz nawet do pół metra dochodzi.
A, no tak. A to niech pan jeszcze powie o tych ludzi, którzy przyjeżdżają do dżungli szukać no, nie tylko zdrowia psychicznego, ale też no, leczą się z różnego rodzaju schorzeń, raka, nie raka. Czy ma pan takich Polaków, którzy tam przyjeżdżają, czy ma pan również ludzi z innych stron, z innych krajów, którzy chcieliby jakoś doprowadzić się do porządku w Amazonii?
Cały problem, że tak, że naszym rodakom to jest naprawdę bardzo trudno pomóc. Nie ma chorób nieuleczalnych, są tylko ludzie, którym się nie da pomóc.
Tak pan uważa?
Dlaczego? Jeżeli na przykład powie się Niemcowi, że ma zrobić to, to, czy wypić to, czy to, on zrobi 2 razy tyle, dużo więcej niż potrzeba.
Aha.
Jak się powie naszemu rodakowi, no to wszystko jest ok, jak się tylko trochę poprawi, wraca do starych nawyków.
Czyli trudno przebudować człowieka.
I dlatego to się nie da po prostu. 90% z tej moich obserwacji naszych rodakom się nie da pomóc.
Mhm. Po prostu to przyzwyczaili się do pewnego życia, nie chcą z tym zerwać.
No ja mam średnio, czy to na e-mailu, czy tam na Skype'ie, czy na Messengerze, około 10 takich zapytań o przyjazd w sprawie leczenia i generalnie praktycznie wszystkim odmawiam, bo po krótkiej rozmowie stwierdzam, że no szkoda mojego czasu i szkoda ich czasu, ich pieniędzy, żeby tu przyjeżdżali.
Bo powiedzmy jeszcze naszym widzom, pan się wyleczył. Pan tam jest, dlatego że pan się leczył i wyleczył.
Nie tylko ja się wyleczyłem. Ja naprawdę pomogłem ponad setkę osób stanąć na nogi, nawet najbardziej zaawansowanego nowotworu.
Co jest najważniejsze przy takich leczeniach?
Przede wszystkim psychiczne podejście.
Mhm.
Trzeba chcieć. Jak to mówią, jak to Indianie mówią, że jak się chce, to już się połowę zrobiło.
Trzeba chcieć żyć?
Przede wszystkim trzeba chcieć.
Rozumiem.
Druga rzecz, no trzeba się oczyścić. Przede wszystkim i psychicznie, i fizycznie. No bo jeżeli wyrzucimy z siebie te wszystkie trucizny, te wszystkie toksyny, metale ciężkie, no to już będzie dużo łatwiej.
Na czym to psychiczne oczyszczenie polega?
No i później następne uzupełnić to, co nam brakuje, bo przecież w waszym świecie to macie do dyspozycji 4-5 minerałów jedynie, a powinno ich być prawie setka.
Mhm. Mhm. Dlatego, że takie rolnictwo mamy.
No to niestety. U nas jeszcze, złą żywność to trzeba za nią dużo drożej zapłacić i trudno dostać.
Mhm. Dlatego jest ta dobra, która na targu jest tanio.
No bo na przykład weźmiemy cukier. Ten cukier trzcinowy u nas kosztuje około 2 sole, 2,50 za kilo, a biały cukier kosztuje 10 soli.
Aha.
No i bardzo trudno go dostać.
Czyli odwrotnie jak u nas.
Tak samo na przykład no też jeżeli chodzi, bo tutaj jest paru takich, co na przykład uprawiają cytrusy, robią opryski czy coś, ale miejscowi od nich nie kupują.
No tak.
On weźmie tylko powącha i już powie, no ja tego nie chcę.
Mhm. Bo ludzie są jeszcze przyzwyczajeni do dobrego jedzenia i potrafią odróżnić.
Tak. Teraz następna rzecz, no jedzenie. No tutaj nawet, bo mamy tutaj chyba 3 czy 4 farmy takie kurze, gdzie produkują, nie, jajczarskich to tylko są dwie farmy, ale nawet te jajka z tej farmy to są zupełnie inne niż na przykład wasze, bo tutaj jednak te żółtko jest jednak dosyć ciemne, a te od was to są prawie białe.
Mhm. No chyba, że zafarbują, bo tam dodają barwniki kurom do paszy też.
No możliwe, u nas nie. U nas jest, ja byłem nawet na takiej farmie, bo tutaj gdzie tam Staszek mieszka, to od niego jakiś kilometr jest taka farma, no to oni mają duży wybieg te kury.
Aha. Aha.
No i także one zupełnie inaczej żyją. Tak jak moje kury na przykład, jak ja im wysypię kukurydzy, czy tam i nawet gotowanego ryżu, to nieraz cały dzień leży, dopiero pod wieczór przyjdą, zjedzą, a cały dzień ganiają po ogrodzie.
No tak, no tak. No to panie Mietku, co się głównie kupuje na targu? Jakie mięso się je? Dużo się je mięsa? Jaka dieta jest w okolicy?
Mięsa u nas ludzie mało jedzą.
Aha.
No na przykład jeżeli chodzi o to, to głównie ryby i drób.
Mówił,
Albo dzikie na przykład mięso.
łowią ryby w rzece, rzeka jest czysta, czy... Bo...
Tak, tak, rzeka jest bardzo czysta, łowią. No z tym, że ryby rzeczne są dużo droższe niż ryby morskie.
Aha, a dlaczego?
Bo dlatego, że morskie no to muszą przywieźć z Limy, no to w lodzie, no mrożonych u nas nie przywożą, ale w lodzie, nie?
No i one już, ja nie bardzo mi smakują, ja wolę jednak nasze rzeczne.
Aha, bo świeża.
Tak, bo po prostu oni w nocy łapią i rano już jest do sprzedaż.
Aha, rozumiem. No to trochę mięsa, a tak to co? Co się je zazwyczaj?
No, od czasu do czasu tutaj z okazji świąt to się je wieprzowinę, wołowinę się tutaj bardzo mało używa.
Mhm.
Bardzo mało.
A ludzie hodują świnie dookoła, tak? Jakieś...
Tak, tutaj koło nas to tutaj są trzy ludzie, trzech tego, co mają świnie, ale oni na przykład nawet prądu nie mają, choć trochę dalej tam mieszkają. To na przykład jak taka sąsiadka, ona mieszka jakieś 150 metrów ode mnie, to jak ona ma zamiar zabić świnię, no to najpierw chodzi się pyta, kto weźmie i ile weźmie.
Aha.
Bo ona nie ma lodówki.
Także już ma całą świnię rozebraną, zanim ją zaszlachtuje.
Nie, zanim zabije, to chodzi najpierw.
Rozumiem.
Pyta się.
Mówię rozebraną wśród ludzi, którzy chcą kupić.
No, tak. No wołowiny, no mówię, jest na targu, ale mało kto kupuje, bo dlatego, że no, na tych stanowisk, co sprzedają mięso, to jest chyba tylko dwa, co sprzedają wołowinę.
Rozumiem. Mhm.
Reszta to tylko wieprzowinę i kury i tak dalej.
No tak.
Kiełbasę no u nas można dostać, ale to tylko z Oksapampy i tą niemiecką, ona mi nie smakuje, my sami od czasu do czasu robimy.
Aha, ale a Niemcy tam robią, mają jakieś wytwórnie kiełbas?
Tak, tak, oni mają tam w Oksapampie, mają dużą wytwórnię. No tam taki Mateusz Polak pracuje u nich od czasu do czasu, no to jak on robi, no to to jest przynajmniej inny smak.
Rozumiem. A kiełbasę też się robi tradycyjnie, tak? Nie dają żadnych tam polepszaczy czy...
Tak. Nie, jak my robimy tutaj od czasu do czasu, bo ja specjalnie nie przepadam, ale tu znajomi czy tam z Limy przyjadą czy coś, no to wtedy kupujemy, mamy tutaj wszystko, co potrzeba i nabijarkę, i do mielenia maszynę i wszystko. I wtedy robimy sami i wędzimy. Z tym, że tradycyjnie wędzimy na ogniu, na dymie.
Mhm. Czyli ma pan taki zrobiony piec specjalny na drewno i tak dalej i się tym wędzi?
Nie, no mam wędzarnię taką zrobioną.
Wędzarnię taką, rozumiem.
No.
Panie Mietku, no to na koniec pytania najbardziej kontrowersyjne, ayahuasca, bo to wszyscy tak tam koło tematu chodzą. Jak to jest? Można ją normalnie na targu kupić, uprawiać? Jest obrót na to, czy to tylko szamani używają?
U nas ayahuasca, no, była taka tutaj Jedna pani, która się tym zajmowała, ale już się nie zajmuje, bo po prostu robiła to tak bardzo nieprofesjonalnie. Był tutaj w Pampamici, ale już zmarł, on robił szaman, a ten jego syn, no to nie robi dobrze. No najbliżej to można w Pucallpie, Satipo albo w Iquitos.
Mhm.
Bo co przy ayahuasce jest bardzo ważne, żeby cały proces przejść, a nie tylko samo wypicie.
Mhm.
To znaczy prawdziwy szaman to idzie na przykład z grupą, tam gdzie się zbiera ayahuaskę, to znaczy wycina. Wszyscy najpierw dotykają do tych liany i jak to mówią, proszą o to czy o tamto. Później się ścina, później się zbiera czakrunę, bo to jest następny składnik. Czasami jeszcze się zbiera dziki tytoń albo kupuje się na rynku, bo to są trzy składniki podstawowe. No i teraz gotuje się. I wszyscy biorą udział najpierw w rozdrabnianiu, później gotowaniu tego.
Mhm.
No i samą ayahuasca to jest, jak to mówią, zamiast kolacji. Z tym, że prawidłowo powinno się przynajmniej 2-3 dni przedtem nie pić alkoholu, nie jeść mięsa.
Mhm.
To wtedy jest najlepiej, bo wtedy nie będzie tak mocno torsje, czyli oczyszczanie takie ostre nie będzie.
Mhm.
No i no, u nas są, jakby powiedzieć, trzy takie, co jeżeli chodzi o ayahuaskę. No to przede wszystkim najważniejsze z tych tak zwanych środków halogennych, no to jeszcze znane jeszcze w Stanach, to był peyote na południu Stanów.
Tak, to Meksykanie to tym robili, to robili.
Głównie New Mexico i Arizona, no i w Meksyku.
Tak.
Peyote. Z tym, że to jest najtrudniejsze, bo prawidłowo no to najpierw trzeba iść w góry i szukać tego peyoty, tego kaktusa.
Mhm.
To tak przeważnie taka wyprawa i to wszystko trwa około tygodnia przygotowania.
Mhm.
To jest najtrudniejsza ceremonia. Później tutaj u nas, w naszym rejonie i właściwie góry, to czyli Catamarca, tam całe wybrzeże, no to używają San Pedro, czyli też święty kaktus, podobny jak peyote, tylko troszeczkę większy. U nas rośnie on. Z tym, że no, u nas można sobie na targu wypić ten sok, czyli taki kisiel z tego peyoty. Z tym, że on jest bardzo rozwodniony, więc tak bardzo nie działa, ale zawsze jest oczyszczający.
Mhm. Oczyszczający, czyli pan mówi, że się wymiotuje przez wszystkie otwory, tak? Wychodzi z człowieka.
Nie, no, przede wszystkim jeżeli to ktoś przyjadąc na przykład z Kanady czy ze Stanów i wypije, no to rzeczywiście ma problemy. Ale na przykład na nas to on w ogóle nie działa.
Aha, a dlaczego taka różnica jest?
No po prostu dlatego, że my tutaj miejscowi jedzą bardzo mało mięsa, jedzą naturalne jedzenie, więc nie ma się z czego oczyszczać.
Aha, aha.
Teraz jest następne, no to właśnie będzie w trzeciej kolejności ayahuasca, czyli właśnie to, co mówiłem. Później jeszcze mamy tak zwaną, to się nazywa żółta żaba, czyli kamo.
Aha. Aha.
To jest dosyć niebezpieczna ceremonia, bo ta wydzielina z tej skóry tej żaby po prostu jak ją się na przykład weźmie na patyczek i dotknie, to można tak tylko ze tej skóry to 100 osób przenieść tak zwane no, że nie mówi się na drugi świat, ale no po prostu straci przytomność.
Rozumiem. Bardzo silny, bardzo silny środek.
Bardzo silne. No i to są jeszcze grzybki, ale to niepopularne. Najwięcej u nas, w naszym rejonie to jest ayahuasca i San Pedro najbardziej popularne.
Oprócz turystów, którzy są ciekawi i tak dalej, lokalni do czego tego używają? Czy przy leczeniu, czy przy obrzędach takich religijnych bardziej?
Jeżeli chodzi o ayahuaskę i w ogóle te środki, to służą przede wszystkim do oczyszczenia organizmu, nie tylko fizycznego, ale i psychicznego. No i przede wszystkim wzmocnienia, bo można na przykład indywidualnie jak się robi, jak ktoś jest bardzo chory, no głównie to z przyjezdnych, to się od razu dodaje do przygotowaniu zioła, żeby to wszystko już od razu zaczęło działać.
Aha.
Czyli na przykład dodaje się uña de gato, tałary, jeżeli ktoś ma przerzuty, to tałary się dodaje i tak dalej. Teraz jeżeli chodzi o nowotwory, na przykład chemioterapia, czy radioterapia, czy nawet sama operacja, to co używa medycyna akademicka, niestety, ale nie usuwa nowotworów, bo nowotwór to jest mniej jak 1% tak zwane komórki macierzyste. Reszty to jest guz, który praktycznie dla nas, on nie jest szkodliwy, bo to jest organizm, gromadzi w tym guzie te wszystkie toksyny nasze. To wszystko.
Mhm.
I na przykład jeżeli weźmiemy chemioterapię, chemioterapia tylko potrafi zmniejszyć ten guz zewnętrzny. Nigdy nie jest w stanie zabić albo unieszkodliwić komórek macierzystych. Tak samo radioterapia. Jeżeli chodzi o operację, no to nawet gdy to jest guz, jeżeli my go wytniemy, to on już ma nitki, które się rozprzestrzeniły i nastąpią natychmiast bardzo szybko przerzuty.
Mhm.
Więc tutaj, jeżeli się robi, zanim dojdzie do operacji, to się robi to inaczej. Wtedy się robi dopiero operację nie na żywca, tylko jak ten guz się zaczyna zmniejszać, czyli podając mu odpowiednie zioła, on się zaczyna skurczać.
Mhm.
Przede wszystkim następna rzecz, podajemy tak zwane Nie Acai de Copaiba, tylko Sando de Drago, które zatyka te wszystkie żyły, znaczy te tętnice, które prowadzą do odżywiania guza. I wtedy on się zaczyna kurczyć.
Mhm.
I wtedy go usunąć, to jest duża szansa, że nie będzie przerzutów.
Pan mówi, podajemy, usuwamy i tak dalej. Mówi pan o medycynie, która funkcjonuje w Peru, która jest w miastach, tak? To, bo to...
Tutaj medycyna jest połączenie tradycyjnej medycyny z akademicką.
Mhm. Czyli to normalnie lekarz panu to mówi przy wizycie.
Na przykład,
Lekarz, mówię, normalnie lekarz panu to mówi przy wizycie, jak pan jest w mieście u doktora.
proszę? No na przykład tutaj w dużym szpitalu, tym głównym, mamy oddział onkologiczny, tam jest lekarka i lekarz, ale tutaj się nie prowadzi ani radioterapii, ani chemioterapii.
Mhm.
Tutaj się leczy ziołami tylko. Jeżeli ktoś już rzeczywiście się upiera, no to wysyła się go do Limy na chemioterapię. Tu się nie prowadzi tego.
Mhm.
I tak jak oni mówią, że no średnio 2-3% decyduje się na chemioterapię.
Mhm.
Z tym, że chemioterapię tu się robi inaczej. Tutaj się podaje tylko te 10% tych wartości, którą się podaje w Stanach. Bo dlaczego? Najpierw obniża się poziom glukozy aż prawie do poziomu tak zwanej śpiączki cukrzycowej i wtedy się podaje razem z glukozą tę chemioterapię. I wtedy nowotwór bardzo chętnie to chłonie.
Mhm. Czyli jakaś, no, czy tak się robi według pana wiedzy w większości krajów południowej Afryki? To jest taka specyfika.
No najbardziej to popularne to jest w Ekwadorze, w Peru, w Boliwii, ostatnio nawet w Kolumbii i w Chile.
Mhm. Mhm.
W Argentynie i Brazylii nie wiem.
A jaka jest wyleczalność, że tak powiem? Ile ludzi...
No dużo skuteczniejsza wyleczalność niż na przykład przy chemioterapii czy radioterapii.
Mhm. Mhm.
No to średnio się uważa, że około 80%.
Pan czy kto tak uważa?
Nie, no według statystyk tutaj.
Skąd pan według statystyk? Rozumiem. Panie Mietku, no są to bardzo ciekawe tematy. Miejmy nadzieję, że będziemy jeszcze rozmawiać. Dzisiaj zakończmy i może byśmy się umówili na tak raz na miesiąc albo coś takiego właśnie na...
Proszę bardzo, nie, no, kiedy będzie pan miał ochotę, proszę napisać, bo mówię, w tej chwili to jestem bardzo zajęty, bo jeszcze teraz tutaj mi przyjeżdżają z Polski, później tu mam Niemców, No na przykład teraz mam takiego Niemca, który przyjechał do mnie na wózku inwalidzkim, bo chcieli mu obciąć obydwie nogi, bo cukrzycę bardzo zaawansowaną, nie?
Dobrze. Mhm.
I miażdżycę.
Tak. Aha.
No w tej chwili on już chodzi, o lasce jeszcze, ale jak ja mu powiedziałem na przykład, że żeby codziennie na początku robił kilometr.
Tak.
No poszedł i nie ma go, nie ma, nie ma. Ja w końcu wsiadłem na tą motorynkę, szukam go. Patrzę, on aż doszedł tam do naszej tak zwanej tej sajny, nie, czyli 700 metrów. On sobie wziął takie siedzenie takie rozkładane i szedł, co kawałek siadał, szedł, siadał.
Aha.
Ja mówię, no to chodźcie, zabiorę. Nie, ja przyjdę z powrotem. Ja mówię, przecież ty do wieczora nie przyjdziesz. Nie szkodzi, kiedy przyjdę, to przyjdę.
Aha. Taki uparty, zawzięci ludzie.
Zawzięci i bardzo skuteczni. Jak mu mówię to, żeby tego, no to raz mu mówię, żeby, jeżeli chodzi o mango, bo na przykład mango jest bardzo dobrze na oczyszczenie, ale to musi być mango ze spadów tak zwane, czyli to, co spadnie i już prawie zgnite takie, bo w nich
Mhm. Czyli bardzo przejrzały owoc.
wtedy są takie malutkie robaczki, które są wielkości pół milimetra, nie?
Mhm.
Żółty kolor, nie?
Mhm.
I jak my zjemy te mango, no to te robaczki, które się tam dostaną, to po prostu zjadają nam te tak zwane kamienie jelitowe.
Aha.
No i ja mu mówię, że jest tylko jednego, nie? On zjadł trzy.
Aha.
Całą noc siedział na ubikacji.
<laughs>
<laughs> Ja mu mówię, no to po co tyle? No ale ja się chciałem oczyścić. <laughs> Ja mówię, to byś się <laughs> oczyścił, ale ze wszystkiego.
No właśnie, za dużo by wyszło.
No.
Panie Mietku, dziękuję bardzo. Do następnego razu w takim razie. Niech się pan trzyma tam ciepło w tej Amazonii i będziemy się łączyć, no bo dzięki temu, że internet jednak oplata cały świat, możemy ze sobą rozmawiać w najróżniejszych miejscach. Dziękuję panu bardzo i do usłyszenia. Do następnego razu.
Jeżeli pan coś to napisze albo opublikuje, to proszę przesłać mi, ok?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę, do widzenia.
Do widzenia.